Od tego momentu, jeżeli zrobisz zamówienie na wojanshop.pl, otrzymasz nowe zdjęcie z autografem. Dodajemy już nowe zdjęcia, stare zostały wymienione, więc jeżeli kolekcjonujecie zdjęcia, a wiem, że troszeczkę takich osób jest, to możecie już zdobyć nowiutkie zdjęcie w stylu wakacyjnym Wojan Team. Zdjęcie z autografem jest dorzucane do każdego zamówienia, niezależnie od tego, co znajduje się w środku. Mogą to na przykład być okulary, albo długopis, albo może być to cokolwiek innego, ponieważ jeżeli składasz zamówienie na wojanshop.pl, to zdjęcie z autografem dorzucamy ci do każdego zamówienia. A teraz mamy takie wakacyjne. Przez ograniczony czas. Liczba tych zdjęć jest ograniczona. Także jeśli chcesz je zdobyć, zapraszam wojanshop.pl. Siemano kolano, tutaj Wojan Team. W ostatnim odcinku noobek nam uciekł ze szkoły. Tutaj, tym wyjściem. I pisaliście nam na dole w komentarzach wasze podpowiedzi, gdzie mógł pójść. Kati, dziś przebieramy się za detektywów i idziemy go szukać.
A to sorry, muszę zmienić outfit.
Dobra, no nie trzeba, wiesz, bo to trochę potrwa, to chodźmy. Ostatnio szliśmy właśnie w tym kierunku i droga kończyła się na samym końcu. Pisaliście nam, że możliwe, że noobek poszedł do tego swojego miejsca, w którym przecież go kiedyś znaleźliśmy, na samym początku naszej historii. Jeżeli nie oglądaliście wtedy jeszcze Wojanowic, to powiem wam, że noobek został znaleziony w takim kraterze. Tak, tam kopał swojego dirta i możliwe, że dziś poszedł w to samo miejsce. I dziś tam też właśnie pójdziemy. Oglądajcie koniecznie cały odcinek, ponieważ możliwe, że odnajdziemy noobka! Noobek.
Oby, czemu on ucieka?
Oby. No bo nie chcę iść do szkoły po prostu.
Przecież szkoła nie jest taka zła. No ale bez przesady, każdy musi.
No wiem, ale on wyjątkowo nie chce. Ale my go zaciągniemy z powrotem do szkoły. Zobaczycie, uda nam się w końcu.
Ja już go zaciągnę na lekcję geografii Wojanowic.
Pani nauczycielka Katinelka nieźle tutaj, wiesz, wczuła się w rolę nauczyciela.
Wczułam się, no, wczułam.
I nie odpuszcza noobkowi za nic, nie? Dobra, patrzmy, tutaj musimy wejść na górę i to idzie gdzieś na drugim końcu tej góry jest, znajduje się to przejście.
Bo ja jestem
O! Ej! Patrz! Coś tutaj jest, faktycznie, widzisz? Tego nie było wcześniej.
no jakiś wieżowiec.
Albo to Palion zbudował?
Ale ja chciałam ci powiedzieć, że ja jestem nauczycielem z powołania, dlatego idę teraz za Nubkiem i go szukam.
A, no okej. A ty, a nie, bo ty jesteś takim surowym nauczycielem chyba, co?
Nie, nie, no przecież daję wam tyle luzu.
<laughs> Tak, tyle luzu, din, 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 przerwa po 2 sekundach. Koniec przerwy po 2 sekundach. Din, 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 do klasy.
<laughs> Bo musisz poczekać na długą przerwę, na której będziesz mógł sobie zjeść.
Ale są przecież długie i krótkie. Ej, dobra, sprawdźmy, co to jest za wieżowiec, bo ja wcześniej go tutaj nie widziałem i zastanawiam się, czy to powstało teraz, jak noobek tutaj przyszedł, czy to już było wcześniej.
Idziemy do góry. Chodź do góry.
Dobra, dawaj, do góry. Idziemy do góry, sprawdzić, co tam się znajduje. Ciekawe, co nie, Kati? Co noobek tutaj wykombinował? Bo taki wieżowiec to jest podobny na Wojanowicach w sumie. O, to.
Nienawidzę szkoły.
O, no czyli już wiemy, że to noobek tutaj to zrobił teraz.
<laughs> Nie wracam już nigdy do Wojanowic.
Nienawidzę szkoły. Nie, no noobek, co on gada? Że nie wraca nigdy na Wojanowice?
On chyba sobie żarty jakieś robi, co nie? Tak mi się wydaje przynajmniej.
Wydaje mi się, że tak, no bez przesady, noobek bez nas.
Chyba by nie wyszedł tak po prostu z Wojanowic i nie wrócił nigdy. Nie wiem czego. Dobra.
Tęskniłby pewnie za nami.
Spójrzmy, tam jest jakaś wieża, widziałaś ją wcześniej? Ja też jej wcześniej nie pamiętam, czy widziałem. Może tam coś się znajduje, jakaś kolejna informacja.
Idziemy sprawdzić.
Idziesz sprawdzić?
Szybko idziemy. No chodź ze mną.
Dobra, no idę, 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 ale tam jeszcze coś jest, dobra. Czy tutaj jest Kati? Okej. Tutaj woda, tam jest świnka Halinka. Dobra, chodźmy sprawdzić tą wieżę. Aaaa! O, wow, ty, straciłem mega dużo HP. Może na wszelki wypadek założę zbrojkę, ponieważ nie chciałbym, żeby cokolwiek mi się tutaj stało. W końcu jesteśmy poza Wojanowicami, to już nie jest tak bezpiecznie. Dobra, widzę, że tutaj jest cienko z dostaniem się na górę, więc czekaj, podlecę tam. I może coś tutaj się znajduje. Ty, no nie ma nic. Nie, a może pod? Może coś pod się znajduje, jak myślisz?
A może to jest jakaś tajna baza nuba i sobie tak zaznaczył po nubskowemu.
Nie ma. Wiesz co, ale na dole tutaj jest skała. Mi się wydaje, że jakby tam się dokopał, to byłby dirt co najwyżej, by się podbudowywał dirtem z powrotem. Ale chodźmy sprawdzić. O, tutaj jest kolejny taki konik. Tam jest jakiś konik i tabliczki, widzisz? Może tam coś jest, jakaś tajna informacja kolejna, którą musimy odebrać.
I piecyk, i skrzyneczka, czy to już tu było?
To chyba pamiętam, że już było, ale można sprawdzić skrzyneczkę.
Wygląda jak taki prowizoryczny domek nubka.
Dozownik. No, a to wygląda jak tron nubka, spójrz. 1 do 1 tron nubka.
Ej no.
Zrobił sobie tutaj chyba własne nubkowice. Patrzcie, jest wieżowiec.
Tak.
<laughs> Wieżowiec skopiował z Wojanowic. Ej! Ale on, nie wiem, widzowie, napiszcie, czy waszym zdaniem jest ładniejszy ten, czy na Wojanowicach. Ja chyba już znam odpowiedź. Dobra, patrzcie, coś tutaj jest. Mój piesek Bubek? Ej, to jest jego pies. Okej.
Zakaz wstępu dla wszystkich innych.
<laughs> To mój piesek. No to niezły piesek Bubek. Bubek, ej! Widziałeś tutaj nubka? Bubek.
Ej, tam jest jakaś tajna informacja.
Gdzie?
Tylko dla Bubusia?
<gasps> Tylko dla Bubusia. Jakaś tajna informacja tam jest, dobra. Idziemy tam, tylko wezmę sobie budulec, żeby tutaj nie rozwalać nubkowi. O, i dawaj, przeskakujemy i idziemy sprawdzić, co to za tajna informacja. Tylko dla Bubusia. Aha, czyli ty jesteś Bubuś, tak? Nubek wymienił nas na ciebie. O, lol.
Wow, ale się kręci Bubuś, Bubuś, ogarnij się.
Co on robi? Bubuś, czy ty się dobrze czujesz, że tak się kręcisz? Co tam jest za tajna informacja?
On chyba jest zły.
Powiedz mi, Bubuś. Ty tam w ogóle ją przeczytałeś? Bubuś ma kompletnie gdzieś to, co do niego mówimy. Dobra, tajna informacja tylko dla Bubusia. Idziemy tam w takim razie. Kasiusia, idziemy tam!
<laughs> Można powiedzieć, że dla Kasiusia tam było.
Ale zejście. Ej, patrz, jakie zejście tutaj Nubek zrobił. To musi być naprawdę tajna informacja.
No, nawet równe. <laughs>
No, ale wydaje mi się, że Bubuś by tutaj nie wszedł. <laughs> Co to?
Wow.
O, tabliczka. Dobra, co to za tajna informacja? Bubusiu, muszę cię na chwilę zostawić. Jadę na wakacje, bo mam już dość szkoły i tego wszystkiego.
Okej, czyli pojechał noobek na wakacje. Nie szukaj mnie, nie wiem, czy wrócę? Gdzie on poleciał na te wakacje, widzowie? Czy noobek poleciał na jakąś do jakiegoś innego kraju? Nie wiem.
Nie wiem, może sobie poleciał na jakieś Bahamy mamy.
Jest... Bahamy! Wakacje! Dobra, sprawdźmy. Zostawiłem dla ciebie kilka jedzonka w moim domku?
Zamknął konika i każe mu iść teraz do swojego domu, przecież ten konik nie przejdzie.
<laughs> Noobek trochę tego nie przemyślał. Ale tym domku na Wojanowicach, więc tam możesz szukać. Aha, no to nieźle.
Nieźle, zostawił konika na pastwę losu.
Ja nie mogę. Biedny Bubuś. On teraz tutaj musiał zostać. I tak naprawdę noobek go nie wypuścił, przez co on by nigdy nie wyszedł do tego domku na Wojanowicach. Nigdy by tam nie poszedł i nie wziął sobie tego jedzonka. Bubuś, nawet nie wiesz, jak noobek cię źle potraktował. Dobrze, że tam nie poszedłeś. Chyba nie poszedłeś. Nie no, on by nie był w stanie tam wejść nawet. Więc noobek nie dość, że zostawił dla niego jedzonko w domku, do którego się nie dostanie, bo to jest w jego domku, to jeszcze w dodatku tą informację zostawił mu w takim miejscu, że Bubuś by tam nigdy nie wszedł. Biedny Bubuś. Nie, współczuję pieskowi Nubka, nie?
Bubuś, współczujemy ci.
To Bubusiowi. Chodźmy w takim razie do właśnie domku Nubka, zobaczyć, co tam może być do jedzonka przygotowanego dla Bubusia, a może przy okazji będzie tam jakaś informacja, pani nauczycielko Katisielko.
<laughs>
Katisielka, nauczycielka. Ej, dobra.
To ja.
Sprawdźmy, w sumie tam można nawet elytrą podlecieć, bo powiem ci szczerze, że czy mi się chce ten cały teren przechodzić, a tak się składa, że elytrę też mam, więc czekaj, rzucę ci tutaj elytrę. Proszę. Okej.
Woohoo! A to tak na stałe?
Fajerwerki. Wiesz co, jak umiesz obsługiwać, to na stałe, tylko teraz test w takim razie. Dobra, teraz ja jestem nauczycielem. Sprawdzimy umiejętność latania eletrykati. Uwaga, do szkoły. Czas, start. Iś. Uuuu! Ej, dobra, Katilandia się nauczyła. Ale chciałem zobaczyć tą samą umiejętność z wyskakiwaniem z jednego bloku, nie z całego drzewa.
Nie!
Tak, tak, to jest też szkoła dla ciebie w takim razie.
Nie!
Musi być szkoła dla Kati również.
Nie, nie, nie ucz mnie bycia nauczycielem, błagam cię.
<laughs> No. Dobra, wbijamy. Zakaz Stołnik 1, 2, 3.
Wow!
A, to jest jakaś stara tabliczka. Idziemy sprawdzić, o co tutaj chodzi. Dobra, czy tutaj coś jest? Halo, dzień dobry! Przyszedłem do Nubka. To jest poczekalnia do Nubka. Proszę czekać w kolejce. Proszę czekać. O, patrz!
Kto to wymyślił?
Dla Bubusia. To jest to miejsce. O! Cheeseburger!
Burgery dla konia?
Ej, patrz, jem se... Ej, faktycznie burger dla konia to trochę dziwne. Ej, ale my w sumie jemy jedzenie Bubusia, to lepiej zostawię to. Okej, zostawię.
Ja też lepiej zostawię, nie będę jednemu konikowi zabierała, chociaż konik i tak tego nie weźmie.
Ej. To, no właśnie, konik nie powinien jeść burgera, noobek. Ja nie mogę! Noobek, ty debilu! Sprawdźmy, co to jest za książka.
Ej, czemu on tu ma strach na wróble?
Wiesz co, bo on straszy wszystkich, żeby wszyscy wychodzili z jego domu, bo nie chce, żeby ludzie wchodzili mu to do domu. Dobra.
No i chyba tylko on się boi.
Jest książeczka tutaj, jakaś podejrzana, więc sprawdźmy, czy tutaj będzie jakaś informacja ukryta dla Bubusia, którą oczywiście przeczytamy również my. Dobra. Drogi Bubusiu, no wiadomo, że to jest informacja dla Bubusia.
Do Bubusia.
Nie szukaj mnie, pojechałem na wakacje. Jeśli zobaczysz Tojta i Papiona i Kati, to im powiedz, że się do nich kiedyś odezwę. Aha, kiedyś, czyli kiedyś to nie wiadomo dokładnie kiedy.
Co?
Kiedy on planował się do nas odezwać w takim razie?
Jak ten koń ma nam to powiedzieć?
Nie wiem, naprawdę, Noobek chyba się bardzo z nim zaprzyjaźnił. Mogą być smutni, ale to nie moja wina, że mam szkołę, a są wakacje. No nieźle. Noobek. No nieźle. No i noobek po prostu nas oskarżył o to, że uciekł, bo musiał chodzić do szkoły. Wyobrażasz to sobie? Ale tutaj coś jest. To ma 10 stron. Nie gadaj. O jejku, dobra, to są puste strony. Okej. O! PS! Nie wiem, co to znaczy, ale tak się chyba pisze, jak się chce coś dopisać. <laughs> No to niezłe PS.
<laughs> Czyli wie, co to znaczy.
Tak, nie wiem, co to znaczy, ale wie. Dobra, no typowy noobek. Mam tu ciepło i fajnie. Tu szkoda, Bubuś, że cię tu nie ma. Mam tu ciepło i fajnie. Ej, to jest podpowiedź, gdzie to może być. Kati, ciepło i fajnie.
Ciepło i fajnie. Twój domek letniskowy.
Wakacje. Mój domek letniskowy w sumie, ej. Widzowie, domek letniskowy w sumie by pasowało. Sprawdźmy jeszcze tutaj, to na pewno nie jest blisko Wojanowic, co nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, musimy podlecieć do domku letniskowego i sprawdzić, może tam coś jeszcze będzie się znajdowało. Domek letniskowy jest gdzieś w tamtym kierunku. Tam, Kati, czy jesteś przygotowana? W takim razie, no musimy lecieć tam, musimy tam lecieć.
Nie, no proszę, no gdzie ja mam wystartować? Nie starczy mi fajerwerek.
Uhu! A dobra, to czekaj, dam ci troszeczkę fajerwerek, bo ja ich trochę mam. Ale nie zużywaj ich 10 na start, wystarczy jedna.
Ale ja inaczej nie potrafię.
Kati do szkoły! Dobra, leć. Uwaga. 3, 2, 1 i do góry. No najpierw spację musisz, dwa razy. Raz, dwa, od razu, raz, dwa. Dwa razy spację szybko, dwa razy spację musisz, po prostu raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa.
A!
O, widzisz? O, no i git. Bardzo szybko musisz spację kliknąć. Dobrze.
Lecisz pierwszy?
Lecę, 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 lecę mniej więcej za tobą. O, dobra, widzisz mnie? Widzisz mnie? Lecimy do domku letniskowego, to jest podpowiedź od Noobka, na pewno tam się teraz znajduje. Mówił, że po pierwsze na wakacjach jest, a domek letniskowy właśnie jest taki wypoczynkowy. A po drugie, noobek powiedział, że jest tam ciepło, a tam przecież jest to giga przy wodzie. Ojejku, jaka ogromna góra! Ja nie mogę! Trzeba nad nią po prostu polecieć, ale ogromne górsko.
A ja poleciałam dookoła.
Okej, no dobra. Ogromne górsko, ej, ale mam pomysł na tą górę. Dawaj wyryjemy w tej górze swoje twarze.
<gasps> Tak, to by było super!
LOL. Ale to byłoby giga mocne, widzowie, napiszcie, co o tym myślicie. To byłoby taka...
Tak!
Ja nie mogę.
Ej, skupiłam się!
A miałaś za mną lecieć.
No powiedziałam, że lecę dookoła.
Ale to czemu nie za mną leciałaś? Przecież ja prowadziłem.
<laughs>
Jak chciałaś prowadzić, to ja bym poleciał za tobą.
Ale ja nie chciałam prowadzić.
Dobra, widzimy się w domku letniskowym. Nie leci cały czas w tym samym kierunku. Okej, dolatujemy, słuchajcie, ale domku letniskowego nie ma. Ty, ja zapomniałem, że ten domek letniskowy został usunięty przez hakerkę. No hakerko, naprawdę. Teraz będziemy musieli go odbudowywać. Pani Kicia! Tutaj cały czas jesteś, pani Kicio. Pani Kicia, co ty? A ty, Kati, gdzie jesteś? O, dobra, doleciałaś. Siema. Dobra, witamy.
Nie ma.
Zobacz, to jest mój kotek. To okazuje się w ogóle, że pani Kicia to było moje pierwsze zwierzątko. Pierwszy była pani Kicia, a potem był Pimpek. Taka śmieszna ciekawostka dla niektórych.
Czemu tu jest pani Kicia? Zostawiłeś ją na pastwę losu.
Wiesz co, właśnie będę musiał ją zabrać w końcu ze sobą, ale najpierw sprawdźmy, czy tutaj jest faktycznie jakaś informacja od noobka. A może coś tutaj ukrył ciekawego. Słuchaj, ja teraz póki co nic tutaj nie widzę. Ty coś widzisz?
Do góry nic nie ma.
Dobra, spróbuję wejść też do góry. To są nasze łóżeczka, ale nic poza tym. Słuchajcie, pod łóżeczkami nic nie ma. Nie ma tutaj.
Wydaje mi się, że źle trafiłam. W sensie, że nie trafiłam.
O nie. Domek letniskowy. A tamto miejsce? Jakiś tam krzyż jest. Ja nie pamiętam, co to oznacza, nie? Co to tutaj znaczy, że to jest?
Nie, to już chyba było.
Było, nie? Ale nie wiem, można sprawdzić, jeszcze się upewnić. Słuchajcie, wydaje mi się, że noobka chyba, no nie, tutaj nie będzie. W takim razie, widzowie, domek letniskowy odpada. Piszcie, gdzie może być w jakimś innym miejscu, ale tak szczerze, nic mi innego nie przychodzi do głowy. Ciepłe miejsce? Napisał, że tam jest ciepło i że jest na wakacjach. Jest to ciepło i fajnie tu. Fajnie i ciepło. Co może się noobkowi...
Katilandii!
Na pewno dużo dirta tam musi być, skoro mówi, że jest fajnie, co nie?
W Katilandii jest fajnie.
Dobra. No ale nie ma tam dużo dirta i tam jest różowy kolor, więc noobkowi by się nie podobało, ale dla noobka nie.
Ale fajnie jest. Jest naj...
I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to już się kończy, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.